Ijon Tichy, gwiezdny podróżnik.
Gdy w niedzielę dwudziestego czwartego grudnia przelatywałem w pobliżu mgławicy Kubricka, z niepokojem stwierdziłem, że właśnie dziś wypada Boże Narodzenie. Hm, nieporządek w rakiecie nie licował z tak wielkim świętem. Hej, hej! Chodź tu i posprzątaj, po to tu jesteś.
Co?
Dzisiaj jest Boże Narodzenie, tak? Rakieta nie może być brudna.
A czy to musi być dzisiaj? Nie może poczekać do jutra?
Nie wczoraj, nie jutro, gwiazdka jest dzisiaj, tak? Posprzątaj mi tu zaraz. Hej! Dla mnie święto Bożego Narodzenia było bardzo ważne i dlatego chciałem mieć w rakiecie porządek przed kolacją wigilijną. Powinnaś mi pomóc.
Nie rozumiem tej tradycji. Po co siedzieć pod płonącym drzewkiem?
Nie rozumiesz, Boże Narodzenie jest ważne. Skłania do refleksji, skąd się wzięliśmy.
Ale ja wiem, skąd się wzięłam.
Kongres Futurologiczny.
Śmieci chciałem się pozbyć na małej, bezludnej planecie. Byłem przekonany, że nikt tego nie zauważy.
Wiesz, to jest świństwo wyrzucać to wszystko na obcą planetę.
Ty mi się tutaj nie wymądrzaj. Twoje zadanie to sprzątanie. Jesteś moim robotem. Jak mówię sprzątać, to sprzątać. Jasne?
Ależ, panie Tichy, jestem filigranową cybertowarzyszką, nie kosmiczną sprzątaczką.
Filigranową cybertowarzyszką? Bo się uśmieję. Wciąż jeszcze mam tu coś do powiedzenia. I mówię, teraz wyszorujesz wszystko na wysoki połysk. Do roboty. Co za bezczelność wyrzucić śmieci na mnie i moją rakietę. Ale oto w cudzych śmieciach znalazłem dziwne urządzenie. Nie miałem pojęcia, do czego mogło służyć i bardzo mnie zaciekawiło.
Za pomocą tego urządzenia można było wirtualnie znaleźć się w innym miejscu, ciało pozostawiając w rakiecie. Ale nie miałem pojęcia, co to było za miejsce. I tu pojawiła się jeszcze większa zagadka. Skoro trafiłem do sali wirtualnej, do czego mógł służyć automat z napojami? Jaki był sens gaszenia pragnienia w cyberprzestrzeni? Musiałem się tego dowiedzieć. Ej! Zawsze te same problemy z automatami, tak? Jesteś oszustem, ale ze mną ci się nie uda. Oszust.
Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. To był wielki ambasador koronny ludu Terakanów w pełnej gali. I pan go obraził. A pan jest z jakiej rasy?
Ambasador koronny? Gdzie ja jestem?
Na kongresie futurologicznym. A gdzież indziej? Hm.
Bardzo dziękuję za wypowiedź ostatniego przedstawiciela ostatniej rasy.
Zdziwiłem się.
A teraz przechodzimy do następnego punktu programu naszego kongresu.
Zebrały się tu wszystkie istoty z całej galaktyki, lecz nie było żadnego człowieka.
Obcy! Do jakiej rasy pan należy? Sprowadzić go do mnie! Dlaczego uważa pan, że wasza rasa powinna uczestniczyć w kongresie futurologicznym i zostać przyjęta do Kosmicznej Rady?
Eee, jestem człowiekiem, a rasa ludzka jest e, bardzo, bardzo wspaniała. Dla nas ludzi najważniejsze są braterstwo, pokój, nauka i muzyka. Ale najważniejsze jest też to, że człowiek wierzy, że jest idealnym stworzeniem Bożym. I z tego powodu człowiek jest wyjątkowy. Dlatego myślę, że pasujemy do tego waszego kongresu futurologicznego i chcemy współpracować. Dziękuję bardzo.
A? Dobrze, dziękujemy za pana wypowiedź. A teraz wysłuchamy opinii pańskiego oponenta.
Oponenta? Wszystko to było coraz bardziej zagadkowe. Przed chwilą znalazłem się tu przez przypadek, a już rozpocząłem rokowania w imieniu całej ludzkości dotyczące uczestnictwa w zgromadzeniu, o którym nigdy dotąd nie słyszałem.
Czcigodny przewodniczący, szanowni członkowie, człowieku. Przecież już dawno zdecydowaliśmy, że ludzie nigdy nie zostaną członkami tego zgromadzenia. Odświeżę więc waszą pamięć i przypomnę wam dlaczego. Widzimy tu przebieg ewolucji na prowincjonalnej planecie Ziemi. I widzimy od razu, że nie przebiega on dobrze. Już po krótkim okresie rozwoju pojawia się pierwsza forma ludzka, tak zwany kretyniec, zwany także ochytkiem szalejem. Następny etap jest nie lepszy, a nawet gorszy, bo oto wykształca się Idiotus erectus. To kompletny dureń. Jest to skarlała linia boczna, której niestety udało się przetrwać i która przeobraziła się w największą pomyłkę kosmosu. Powstał nieowłosiony szalej potworniaczek. Przedstawiciel tego gatunku siedzi wśród nas. Niniejszym podkreślam raz jeszcze, człowiek nie może zostać przyjęty do naszego zgromadzenia. A jego najgorszej cechy jeszcze nie wymieniłem. On zupełnie nie zważa na innych. Wynaturzeni ziemianie już od wielu lat wyrzucają swoje śmieci wprost w kosmos, również na nasze planety.
Uprasza się o spokój! Milczeć!
Cóż za pech. Dlaczego to musiało się wydarzyć akurat teraz? Dopiero co wyrzuciłem śmieci na obcą planetę.
Spokój! Proszę, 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 proszę! Chyba rozumiecie, że tak poważny zarzut musi zostać poparty dowodami.
Tak, mam dowody. Ten oto prymitywny ohydek zaśmiecił obcą planetę. Jeżeli nie wierzycie, spójrzcie. Oto obraz przedstawiający jego rakietę w tej właśnie chwili.
Bezpiecznik ci strzelił? Odetnę ci zasilanie! Jesteś tylko halucyną, maszyną! Tylko jak ja mam to wyjaśnić temu zgromadzeniu?
To jest pańskie zadanie, panie Tichy. Ja wykonuję swoje. Sprzątam, tak jak pan chciał. Nie jest pan zadowolony z mojej pracy, panie Tichy? Przecież teraz wszędzie panuje porządek.
No wreszcie, ziemski człowieku! Heh. Czyżbyśmy mieli czekać na ciebie całą wieczność? Teraz nasz kongres demokratycznie przegłosuje kwestię przystąpienia do niego ludzkości. Ale
Hmm.
przedtem ma pan jako przedstawiciel Ziemi prawo do ostatniego słowa, a więc proszę.
Serce mi pęka, bo wyrobiliście sobie fałszywy obraz Ijona Tichego. To wszystko to jedna wielka pomyłka.
Oszust.
A poza tym nie jestem jedynym łobuzem na tym zgromadzeniu. Są tu inni, którzy też mają nieczyste sumienie.
Dobrze, dobrze, tak. Przyznaję się. Pozwól mi się samemu przyznać, proszę. Powiem całą prawdę.
Ha? Ten terrakański ambasador ukradł mi wprawdzie monetę, ale nic więcej złego nie zrobił. Czyżby coś jeszcze miał na sumieniu?
Proszę, chcę wam powiedzieć całą prawdę o Ziemi i jej mieszkańcach, gdyż tak naprawdę ludzie są niewinni. Bardzo dawno temu, gdy Ziemia była jeszcze martwą planetą, przybyłem na nią moją rakietą. Niestety miałem zepsutą lodówkę. Moi dwaj koledzy, Pan i Pug, wyrzucili za burtę zepsutą zupę gulaszową, a do tego Pug był silnie zakatarzony. I tak ten katar oraz śmierdząca zupa gulaszowa niechcący zapoczątkowały tragiczną ewolucję na martwej dotychczas Ziemi. To my, Terrakanie, jesteśmy winni, gdyż to my ożywiliśmy tę martwą planetę. Tak narodziły się te wynaturzenia, których efekt Ijon Tichy stoi teraz przed nami. Wyrzucanie śmieci na obcych planetach to nie ich wina. Oni podążają za wewnętrznym instynktem, gdyż sami w ten sposób powstali. W ramach zadośćuczynienia proszę o przyjęcie człowieka do naszego kongresu. Proszę! Przykro mi z powodu tak ohydnego aktu stworzenia.
Zupa gulaszowa prapoczątkiem wszystkiego? Początkiem ewolucji i cudu ludzkości?
Mój głos na Tichego!
Ludzkość jest niewinna!
Tichy, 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 tichy.
Ach, na szczęście cała ta historia okazała się tylko sennym koszmarem. Coś uderzyło mnie w głowę i straciłem przytomność. Ale za to rakieta była teraz czysta, a śmieci wyrzucone. A wieczorem mogłem świętować Wigilię. A, gulasz.
Hmm, wylało się. Zaraz wytrę.
Zostaw to, zostaw. Nie jesteś kosmiczną sprzątaczką, tylko filigranową cybertowarzyszką. Nie będziesz już więcej sprzątać. Odtąd ja będę to robił. Ech, powiadano potem, że historię tę zmyśliłem, a co złośliwsi pozwalali sobie na insynuację, jakobym miał słabość do alkoholu, skrzętnie ukrywaną na ziemi, której hołduję śmiało w ciągu długich lat podróży kosmicznych. Bóg jeden wie, jakie jeszcze plotki rozpowszechniano, ale tacy już są ludzie. Dają chętniej wiarę najbardziej nieprawdopodobnym bzdurom, aniżeli autentycznym faktom.
Wersja polska Studio Sonika.